Dzień dobry, witajcie kolejnego dnia naszej przygody. To nasz drugi dzień w porcie w Osace. Wczoraj, jak widzieliście, byliśmy w Kyoto, a dzisiaj już jesteśmy po śniadaniu. Zaraz schodzimy ze statku i idziemy zwiedzać Osakę. No jest kilka ciekawych rzeczy do zobaczenia. Mam nadzieję, że starczy nam czasu, ponieważ o godzinie 17 nasz statek już stąd odpływa i będziemy zmierzać dalej. Tak więc zbieramy się, pakujemy rzeczy, zabieramy paszporty i ruszamy w miasto. Zeszliśmy już ze statku, idziemy ponownie do metra, którym dojedziemy do centrum Osaki. Temperatura dość przyjemnie dzisiaj, słonecznie. Jest niby 4 stopnie, ale wydaje się, że jest zdecydowanie cieplej przez to, że wreszcie wyszło słońce i wreszcie możemy troszkę wygrzać się, bo kilka dni wstecz, no to niestety, ale do tego słońca mocno brakowało. A teraz wreszcie Japonia znowu jest dla nas łaskawa. Tak więc zmierzamy w stronę metra, ruszamy do centrum Osaki, no i tam rozpoczynamy kolejny dzień zwiedzania. I znów wyszliśmy z metra, można powiedzieć w samym centrum Osaki. Nie widać jeszcze dookoła nas co prawda wielkich budynków. One zostały troszeczkę w tyle, dlatego że teraz idziemy w stronę pierwszej atrakcji, którą Luiza znalazła na mapie. Ale nie będziemy uprzedzać faktów. Pokażemy Wam, o co chodzi, jak dojdziemy na miejsce. Na razie możecie zobaczyć i porównać sobie, jak wyglądają no takie mieszkalne uliczki, mieszkalne dzielnice w Osace w stosunku do tego, co widzieliście w poprzednim filmie w Kyoto i w Nagoi. No chyba przyznacie mi rację, że wiele to się od siebie nie różni.
Przed chwilą szliśmy zwyczajną ulicą między domkami, a teraz weszliśmy znowu w pawilony handlowe, przykryte takim oto daszkiem, żeby to kupującym na głowę nie leciało. Aczkolwiek powiem wam, że myślałem, że tego typu przybytki są stworzone specjalnie dla turystów, ale teraz jesteśmy w dzielnicy, która nie ma absolutnie nic wspólnego z turystami, ponieważ jesteśmy w samym sercu dzielnicy, w której nic nie ma, tylko domy i tylko mieszkania, a idziemy właśnie w stronę jednego z zabytków, ale zanim tam dojdziemy, to mamy jeszcze około 20 minut spaceru, tak więc jak widzicie w Japonii po prostu tak się buduje pawilony handlowe. I jesteśmy na miejscu. Dochodzimy do pierwszej atrakcji turystycznej na mapie Osaki. No może źle się wyraziłem, atrakcji turystycznej, ponieważ jest to po raz kolejny swego rodzaju miejsce kultu. Na dole wam dokładnie napiszę, jak to miejsce się nazywa, ponieważ wszystkie te japońskie nazwy są no zupełnie nieprzystosowane do europejskiego ułożenia anatomicznego języka i dość ciężko się je wymawia i interpretuje. Natomiast tutaj możecie zobaczyć właśnie już po części, jak to miejsce wygląda. Po raz kolejny mamy do czynienia z typową taką tradycyjną japońską architekturą. No i znowu to, co mówiliśmy w Tokio nieraz. Niesamowita cisza.
Tylko powiem Wam ciekawostkę, że to miejsce jest bardzo wyjątkowe ze względu na to, że reprezentuje czysty styl japoński, architektoniczny, który jest wolny od wpływów kontynentalnej Azji. I charakterystyczne cechy dla tego stylu to jest prosty, niepomalowany drewniany budynek z dachem pokryty strzechą, wzniesiony na niskim podium, tak zwany chram. Został on założony w III wieku naszej ery i jest poświęcony trzem bogom.
Okej.
Idziemy zobaczyć, gdzie jest ten chram.
To już wiemy, z czym mamy do czynienia. A póki co idziemy dalej. Spokojnie, radośnie pływają sobie kaczuszki, a my idziemy zwiedzać.
Opuściliśmy już świątynię. Idziemy w stronę metra, ponieważ musimy się wrócić do ścisłego centrum, ponieważ główną atrakcją na mapie Osaki jest zamek. Więc cofamy się teraz z powrotem do linii metra, która dowiezie nas z powrotem tam, gdzie zaczęliśmy naszą dzisiejszą przygodę. A teraz akurat idziemy przez taki park położony nieopodal właśnie tej świątyni, którą przed chwilą oglądaliśmy. No, znowu odniosę się do Tokio. Tutaj zdecydowanie luźniejsza zabudowa niż w Tokio. Zdecydowanie więcej przestrzeni i terenów zielonych niż w Tokio. No szkoda, że jesteśmy w takim okresie, że dopiero gdzieniegdzie, tak jak widzicie tutaj, zaczynają kwitnąć drzewa, puszczać pąki, ale jeszcze większość tych drzew jest niestety szara i bez życia. Jeszcze troszeczkę za zimno, ale zobaczymy, bo nasz następny postój to jest Okinawa, więc może tam, na Okinawie, która jest na południu Japonii, może już tego życia i tej wiosennej zieleni zobaczymy więcej. Nadal idziemy w stronę metra. Pokażę wam. Tutaj właśnie przechodzimy przez taką dzielnicę mieszkalną. Takie bloki. No i kurczę, ja wiem, że znowu pewnie powtórzę to, co mówiłem już nie raz, ale no naprawdę żadne z tych miast, w którym byliśmy, no nie ma podjazdu do Tokio. Tokio jest tak unikalne i tak jedyne w swoim rodzaju, że po prostu no reszta Japonii, jest jeszcze reszta Japonii, jest Tokio, tak bym powiedział.
I już przy pomocy metra w Osace przenieśliśmy się do ścisłego centrum miasta. Jak widzicie, zabudowa troszeczkę się zmieniła. Dookoła oczywiście masa sklepów i restauracyjek. A my spacerujemy sobie po centrum. Idziemy, Luiza, teraz gdzie?
Na jakąś taką handlową ulicę, bardzo starą. Zaraz wam przeczytam. To jest tak zwana ulica Tenjinbashisui. Najdłuższa handlowa ulica w Japonii, rozciągająca się na imponującą długość około 2,6 km.
Tak jest. Więc właśnie w tamtą stronę zmierzamy. A podążając tą ulicą, która to najprawdopodobniej jest właśnie tutaj, zobaczcie, już żeśmy do niej trafili. Idąc prosto tą ulicą, dojdziemy w okolice zamku w Osace. Tak więc, no powiedzmy sobie, że no, wszechobecne kolorowe, świecące reklamy i zakupy to nie jest to, na czym nam najbardziej teraz zależy, ale przy okazji możemy się przejść i trochę pooglądać tych tradycyjnych japońskich błyskotek i światełek w drodze do kolejnego miejsca historycznego pokazującego nam kulturę i tradycję Japonii. Chociaż to, co teraz widzicie, to jest obecna nowożytna kultura i tradycja Japonii. Więc cóż, dla każdego coś miłego. Właśnie się dowiedziałem od Luizy, że tą właśnie ścianę pokrytą reklamami, którą widzicie, to jest jedna z bardziej znaczących atrakcji Osaki. Nie wiem, nie pytajcie dlaczego, ale właśnie spacerując po tej no takiej, nazwijmy to imprezowo-handlowej ulicy, doszliśmy nad rzeczkę, która przepływa przez miasto. No i tutaj, patrząc z mostu przecinającego tą rzekę, też można zobaczyć standardowo dużo reklam i dużo przede wszystkim świecących reklam, które zapewne w nocy no, rozświetlają całą okolicę, że nie potrzeba dookoła ani jednej latarni. Ale powiem wam, że tyle światełek i reklam, ile widzieliśmy w Tokio, to chyba naprawdę już mnie nic nie zaskoczy. Spacerujemy cały czas tą handlowo-turystyczną ulicą. No i no nie wiem, no nie będę się wypowiadał, no. Ocencie sami. Jest kolorowo, przaśnie, głośno. Czyli to akurat nie współgra z duchem Japonii, bo jednak wszędzie Japonia słynie z tego, że jednak jest cicho, a tutaj hałas jest na każdym kroku. Nawet i ja muszę nagrywać teraz ten film podnosząc głos, czego generalnie nie robię podczas nagrywania filmów w Japonii, ale tutaj po prostu się nie da inaczej.
Z tej głośnej, rozrywkowej ulicy przy pomocy znowu metra w Osace przenieśliśmy się do parku przy zamku. No w parku niestety, tak jak mówiłem, no jeszcze tej wiosny nie widać. Drzewa jeszcze przed okresem wegetacji, natomiast przed nami zobaczcie, jaki cudowny widok. O niczym tak nie marzyłem cały dzisiejszy dzień. Po wczorajszych 40 tysiącach kroków, które zrobiliśmy, żeby teraz wejść sobie po takich schodach. Chciałem użyć teraz tylu niecenzuralnych słów, żeby opisać tą sytuację, ale nie mogę, bo YouTube by mi zablokował film i chyba kanał dożywotnie, jakbym się wypowiedział, więc rozłączam się, wyłączam kamerę i walczę z samym sobą i betonem.
Ale zobacz, jak masz sprawione nogi. Dasz radę.
I udało nam się. Po walce z samym sobą i piekielnie wysokimi schodami doszliśmy do bramy wejściowej na teren zamku Ōsaka. Tak on się nazywa na wszystkich mapach, więc tak będę go nazywał. Zamek Ōsaka. Wchodzimy do środka. Tam już daleko w tle widzicie górną część zamku z charakterystycznymi zielonymi, spadzistymi dachami. To charakterystyczne dla architektury Japonii. A my idziemy dalej zobaczyć, czy uda nam się wejść do środka. Jest i oto on w całej swojej okazałości i pełnej krasie zamek Ōsaka w typowej dla Japonii architekturze z groźnie wyglądającymi przyczajonymi tygrysami w górnej jego części, złotymi, mieniącymi się w słońcu południowej Japonii. Tak mniej więcej pobieżnie można opisać ten budynek. Słynie on z tego, że na większości właśnie widokówek, jak Luiza czytała, na większości widokówek i pocztówek właśnie z Japonii, to ten zamek widnieje jako taki symbol historii Japonii i jej architektury. Tak więc no nie można było być w Osace i nie odwiedzić tego wyjątkowego miejsca, aby podziwiać kulturę i historię i architekturę starożytnej, starej Japonii.
I znów krótką przejażdżką metrem przenieśliśmy się z zamku, z miejsca ociekającego wręcz historią Japonii, do kolejnego nowoczesnego miejsca na mapie Osaki. Teraz jesteśmy przy miejskim zoo, do którego raczej wchodzić nie będziemy, ponieważ nie za bardzo mamy na to czas. A idziemy w stronę kolejnej dzielnicy, która jak Luiza czytała, to wam zamieszczę nazwę, jak ta dzielnica się nazywa. Ta dzielnica jest inspirowana najsławniejszymi budowlami i miastami zachodu, takimi jak Paryż, Nowy Jork, Londyn. Więc ona właśnie tam, w tamtą stronę będziemy musieli zaraz się udać. A Luiza poszła zobaczyć, ile kosztuje wejście do zwierzątek. To powiemy wam przez ciekawość. Oczywiście, i Luiza, ile kosztuje wejście?
500 jen.
500 jenów, czyli wam zamieszczę, ile to jest oczywiście tutaj pod spodem 500 jenów, jakbyście chcieli odwiedzić zoo w Osace. A my idziemy dalej do dzielnicy inspirowanej Zachodem. I jak informuje nas ta wielka, ociekająca nowoczesnością brama, wchodzimy właśnie do dzielnicy Shinsekai albo Shinsekai, która wedle wszelkich przewodników ponownie jest niemalże świątynią handlu, restauracji, bogactw kulinarnych oferowanych przez Japończyków odwiedzającym Osakę turystom. Tak więc no pokażę wam, jak to wygląda, ale myślę, że nic nowego tu nie zobaczymy.
W Polsce są strzelnice i tutaj tak samo, tylko że tu się strzela do słodyczy i do zupek chińskich. <laughs> Więc taka ciekawostka, że strzelnice też tu występują.
W porównaniu do dzielnicy, którą pokazywaliśmy wam w tym odcinku kilka minut wcześniej, czyli tam, gdzie było tak dużo reklam i również dużo barów, restauracji i sklepów, tutaj zdecydowanie jest niższa zabudowa. Natomiast no generalnie to jest chyba to samo, tylko w miniaturce, tak? Tu są mniejsze budynki, ale też kicz i odpust aż się wylewa na ulicę z tych budynków po bokach, więc domyślamy się, że w nocy to miejsce również musi Niemalże kipieć światłami, blaskiem i zdecydowanie te latarnie, które tu widzicie u góry, raczej nie są potrzebne. Głównym punktem centralnym tej dzielnicy jest wieża Tsutenkaku, która pierwotnie została zbudowana w latach 20. Minionego stulecia, później została przebudowana, odbudowana i w takiej formie, jak teraz ją widzicie, króluje nad całą dzielnicą Sekao, kurczę, no nie jestem w stanie się tych japońskich nazw nauczyć. A widzieliście parę obrazków wcześniej, jak ta dzielnica się nazywa. Wspominałem wam, że Luiza wyczytała, że ta dzielnica zasłynęła tym, że posiada wpływy zachodnich miast takich jak Nowy Jork, czy Paryż, czy Londyn. Natomiast no jedyne, co gdybym bardzo musiał naciągać tą definicję w stosunku do miejsca, w którym jesteśmy, no to chyba ta wieża, jakby kto był szczerbaty na jedno oko, jak mawiał Kargul, to by mógł pomyśleć, że trochę przypomina wieżę Eiffla, ale to jest takie bardzo trochę. Reszty wpływów miast zachodnich nie zauważyliśmy.
W centrum handlowym można przyjść. Zobaczcie, są króliczki, które można pogłaskać. Są świnki. Tutaj chłopiec ustawia sobie piramidę, żeby dostać się do świnek. Tak jak już Wam pokazywałam, każda restauracja przedstawia jedzenie, które oferuje. A tu zobaczcie, można kupić sobie bryloczki, torebki, które przedstawiają jedzenie. Gumki do włosów. Zobaczcie, jakie smaczne. Gumka do włosów z sushi. Albo krewetki, jajka. Oni lubią jedzenie.
Drodzy widzowie, nasz dzień w Osace właśnie dobiega końca. Za niewiele ponad godzinę odpływamy już, zostawiamy Osakę i Kyoto daleko za nami i zmierzamy w stronę kolejnego miejsca na naszej mapie podróżniczej. Ten budynek, jeszcze powiem wam tylko, który widzicie za mną, to jest akwarium w Osace.
I Ōsaka reklamuje się, że jest to jedno z największych akwariów na świecie. Tak więc jeżeli kiedyś będziecie w Osace i interesują Was takie tematy marynistyczne, to możecie jak najbardziej to miejsce odwiedzić. A tymczasem żegnamy się z Wami do następnego filmiku. Przed nami jutro dzień pełen odpoczynku, bo w sobotę statek nie zatrzymuje się nigdzie. Dopiero w niedzielę dopłyniemy do Okinawy, więc szykujemy się na ładną pogodę, na wyższe temperatury niż tutaj. No i na pewno kolejne ciekawe widoki, które czym prędzej Wam pokażemy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Dzięki.